Łaciatego? Mamy proste zasady. Kupuj kartony mleka, bo wypłata czeka. Weź udział w loterii Mleka Łaciate i zyskaj szansę na wygranie wypłaty rocznej, miesięcznej lub tygodniowej. Łaciate zasady. To proste zasady.
Czy wiesz, że redukcję przebarwień najlepiej zacząć w nocy? Nowość Lift Active B trzy na noc. Z formułą z niacynamidem i czystym retinolem. To składniki rekomendowane przez dermatologów, które odnawiają skórę. Dwa miliony nowych komórek to mniej przebarwień noc po nocy. Ciesz się rozświetloną skórą każdego poranka. Na dzień stosuj serum Lift Active B trzy oraz krem z S P F pięćdziesiąt i zredukuj do osiemdziesięciu ośmiu procent przebarwień. Lift Active B trzy, twój dwudziestoczterogodzinny plan na redukcję przebarwień. Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
A teraz z okazji urodzin Leroy Merlin zapraszam na kolorową zabawę w trzy za dwa. O co ho? Bierzesz dwie farby, zabawa, zabawa, zabawa i masz trzy. I tak ze wszystkimi farbami kupujesz trzy, a płacisz jak za dwie. No to raz, dwa, do Leroy.
Moja siostra Maja choruje na mózgowe porażenie dziecięce.
Maja, podciągamy się.
Pomagajmy chorym dzieciom. Warto pomagać.
Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay. Dziś o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć Skazana, a o dwudziestej drugiej czterdzieści pięć trzynaście minut.
Powiedz mi, Fagata, drogie moje dziecko, jak taką dziewczynę jak ty można poderwać? On musi mieć sześć zer?
No ja mam sześć zer i, i to wystarczy.
Tak? Jesteś milionerką?
Tak.
Ale naprawdę?
No tak.
Dla mnie ty jesteś taki, taki chłopiec z boys bandu, ale trochę z Wehrmachtu. Dalej. Masz taką, bym powiedział, urodę nasłuchującą.
Nie mogę się doczekać.
Yy, na przykład yy, Michał byłby w stanie cię poderwać?
Troszeczkę za stary. Przepraszam.
Nie, okej, rozumiem, rozumiem.
Nie, wszyscy tutaj panowie troszkę...
Zastanów się, co chcesz powiedzieć.
Do piachu.
Kuba Wojewódzki. Finał sezonu jutro o dwudziestej drugiej czterdzieści w T V N. Początek magicznej przygody.
Jesteś czarodziejem i to diabelnie dobry.
Został pan przyjęty do szkoły magii i czarodziejstwa.
Witam w Hogwarcie.
Harry Potter zaszczycił Hogwart.
Nasza nowa wielka gwiazda. Nie każdy czarodziej jest dobry.
Harry Potter i Kamień Filozoficzny. W piątek o dziewiętnastej pięćdziesiąt w T V N.
To nie jest sexy. Zaboli tylko chwilę. I to nie jest sexy. I to też nie jest sexy. Wirujący seks to jest sexy. Patrick Swayze, Jennifer Grey. Najseksowniejszy duet w najseksowniejszym filmie. Dirty Dancing. W sobotę o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
W poprzedniej części dwudziestosiedmioletni Karol Minorowicz nigdy nie pracował i od dawna prowadzi beztroski tryb życia, o co mają pretensje jego zamożni rodzice.
Nic nie robisz poza imprezowaniu. Studia rzuciłeś. Bo były nudne.
Mężczyzna od niedawna spotyka się z poznaną w pubie dziewczyną.
Kto to jest?
Mój brat, mówiłam ci, że niedawno wrócił z Anglii.
Wkrótce Karol dowiaduje się, że jego rodzice nie żyją.
Zginęli w wypadku samochodowym pod Warszawą.
W trudnych chwilach dwudziestosiedmiolatka wspiera dziewczyna.
We wszystkim ci pomogę. Mogę się do ciebie wprowadzić na stałe, choćby jutro.
Po pogrzebie rodziców wspólnik zmarłego ojca przekonuje Karola, że będzie dobrze zarządzał jego majątkiem.
Co roku będę ci wypłacał sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Jego dziewczyna ma o to pretensje.
A jak cię oszuka?
Weź, przestań.
Rok później dwudziestoośmiolatek dowiaduje się, że został bankrutem i ma długi do spłacenia.
Straciłeś wszystko. Jeszcze ja mam do tego dopłacać? Ty chyba sobie kpisz.
Odchodzi od niego dziewczyna.
Zrywam z tobą.
No.
Żeby przeżyć, Karol wynajmuje pokoje studentom i zaczyna szukać pracy.
Trzeba fagasa poszukać, kurwa.
Proszę koniecznie przynieść to C V, dobrze?
Cicho.
Wkrótce zostaje zatrudniony w sklepie odzieżowym.
Musiałam coś wymyślić, żebyś sobie poszedł, bo najwidoczniej nie potrafisz rozmawiać z ludźmi.
Dwudziestoośmiolatek podejrzewa, że długo nie zagrzeje miejsca w nowej pracy. Poprzedniego dnia w drodze do domu kupił kilka tanich piw. Wypił je samotnie w swoim pokoju. Dzisiaj męczy go kac.
Co, impreza wczoraj była?
Odczep się, nic nie wiesz.
Co nie wiem, że fajnie popić w czwartek jak w piątek do roboty?
Mam teraz ciężko, okej? Wszystko mi się posypało.
Mhm, a co, dziewczyna ci rzuciła?
Również. A poza tym moi rodzice zginęli w wypadku samochodowym. A mój ojciec chrzestny przewalił wszystkie moje pieniądze i ja teraz jeszcze muszę spłacić pół miliona długu. Zabawne, nie?
No średnio. Przepraszam, ja myślałam po prostu, że masz bogatych rodziców, no i wywalili cię do roboty.
No to źle myślałaś. Ja jestem całkiem sam, rozumiesz? Naprawdę nie wiem, co ja mam robić. Chyba skoczę z mostu.
Daj spokój.
A mam jakieś inne wyjście?
Wiem, co czujesz.
Na pewno.
No, tak. Pochodzę z niefajnej rodziny. Można powiedzieć, że patologicznej. Moi rodzice ciągle piją.
Współczuję.
Też nie mam oszczędności, muszę spłacać ich dług.
No jak to musisz?
Ja nie mam innego wyjścia. Jak nie zapłacę, to wywalą ich na bruk.